Od początku lutego rozpoczęliśmy cykl rozważań z listu świętego Pawła do Galacjan. Jest to wbrew pozorom trudny list, ponieważ dotyczy tematu usprawiedliwienia przed Bogiem. A kłopot polega na tym, że my Bogu chcemy coś dać za usprawiedliwienie. A On po prostu chce, żebyśmy ten prezent przyjęli za darmo. Artur tydzień temu przypominał nam właśnie, że łaska i ofiara Jezusa Chrystusa ratuje i uwalnia nas od przekleństwa prawa. Prawa, które nie ma żadnej mocy, by nas zbawić. Również tego prawa, od którego trudno nam uciec w naszym myśleniu. Dlaczego tak jest? Jest tak, ponieważ wszędzie otaczają nas pewne prawa i zasady. My sami zresztą mamy tendencję do stawiania pytań, czy wolno mi, czy chrześcijanin powinien. Pamiętam ze spotkań młodzieżowych bardzo często padały takie pytania. Czy wolno mi, co jest dobre, a co złe? Konkretnie wyznaczmy jakieś zasady. Postawmy pewne granice. Pokolorujmy tak właśnie świat na czarno-biało. Tak przecież prawdopodobnie mogłoby być łatwiej. Jednak na takie pytania odpowiada się niezwykle trudno. A my chcemy takich jasnych drogowskazów. Tak jak w górach widzisz znak czterdzieści pięć minut tą ścieżką i jesteś na szczycie. Ale rzadko odnajdujemy takie oczywiste znaki. Szukamy. Bierzemy pod uwagę wskazówki dawane przez rodziców, przez przyjaciół. Czytamy jakieś inspirujące biografie, czy słuchamy świadectw ludzi. I dobrze, bo to buduje pewien obraz świata, ale pytanie, czy my jesteśmy w stanie się w tym odnaleźć. Co na to chrześcijanie? Jako chrześcijanie szukamy prawdy w tym, co jest zapisane w Piśmie Świętym. A wiemy, że Jezus sam siebie określił drogą, prawdą i życiem. A Jego przykazania były inne niż z tego świata. Jego zasadami kierowała chociażby miłość, wiara i nadzieja. Już te trzy wartości przekraczały często granice myślenia Jego rozmówców. Trzeba przyznać, że czasem i dla nas Miłość, wiara, nadzieja, łaska czy wolność są trudnymi sprawami. Czasami wolelibyśmy usłyszeć właśnie: chrześcijanin może to, a nie może tamtego. W Polsce w takich przypadkach zazwyczaj bierze się do ręki dziesięć przykazań, a dokładnie ponad sześćset praw, które są zawarte w Starym Testamencie, które otrzymał Izrael. I można sobie pomyśleć, Bóg przecież przyłożył do tego rękę. Może będziemy stosować i dzięki temu zyskamy przychylność Boga. Nic bardziej mylnego. Paweł w liście do Galacjan obnaża podobne błędne myślenie adresatów o relacji prawa z Bożą łaską i miłością. Dziś jednak nie o łasce, dziś zajmiemy się rolą prawa. Dlatego, że rozważymy czwarty rozdział listu do Galacjan oraz wcześniejsze jedenaście wersetów z rozdziału trzeciego, to znaczy od dziewiętnastego do dwudziestego dziewiątego. Dziś temat, dziś temat sporny, ponieważ zajmiemy się prawem Starego Testamentu. Jak funkcjonuje ono w świetle Ewangelii o Jezusie Chrystusie? Jak mamy się do niego odnosić? Łączyć, używać, odrzucić, stosować czy zapomnieć? Jaka jest jego rola obecnie? W wersetach trzeciego rozdziału dziewiętnaście dwadzieścia dwa czytamy, że prawo zostało dodane z powodu przestępstw. Stało się jasnym miernikiem dobra i zła. Paweł tłumaczy jednak, że prawo ma pewne ograniczenia. Chociażby dlatego, że Izrael otrzymał prawo za pomocą pośredników. Nie osobiście od Boga, tak jak swoje obietnice otrzymał Abraham. Chociażby taką w Księdze Rodzaju, piętnasty rozdział, piąty werset. Spójrz ku niebu i policz gwiazdy, jeśli zdołasz je policzyć. I powiedział do niego, tak będzie z twoim nasieniem. I już tutaj możemy mówić o innym znaczeniu obu wydarzeń. Paweł przekonuje, że prawo nie ma żadnej mocy, by nas ożywić z beznadziejnego, grzesznego stanu. Wręcz przeciwnie, zamyka wszelką, wszystkich pod grzechem. W liście do Rzymian czytamy przecież, że dzięki prawu poznajemy grzech. Ono sprowadza na nas Boży gniew. Czarno na białym udowadnia, że jesteśmy przestępcami. A karą za grzech jest śmierć i wieczne oddzielenie od Boga.
I do tego momentu jest to perspektywa tragiczna. Lecz Paweł tłumaczy trochę wcześniej, Chrystus wykupił nas od przekleństwa prawa, aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan, abyśmy obietnicę Ducha otrzymali przez wiarę. W wersetach od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego prawo zostało nazwane przewodnikiem. Co ciekawe, ten przewodnik to z greckiego paidagogos, czyli znane nam słowo pedagog. W czasach starożytnych pedagog miał trochę inną rolę niż dziś. Wtedy pedagogiem był zazwyczaj niewolnik, który opiekował się dziećmi w wieku mniej więcej od szóstego do szesnastego roku życia. Nadzorował nimi i odprowadzał do nauczyciela. Tak więc widzimy, że prawo ma bardzo istotną rolę w życiu człowieka poszukującego Boga. Opiekuje się nim i wskazuje drogę, odprowadza do nauczyciela. Gdzie więc odprowadza nas prawo? Apostoł Paweł przekonuje, że do wiary w Jezusa Chrystusa. Tam niewolnicza rola prawa się kończy, opuszcza nas i zostawia pod najlepszą opieką Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Werset dwudziesty piąty mówi, że gdy zaś przyszła wiara, nie jesteśmy już pod przewodnikiem, nie jesteśmy już pod prawem. Tak więc możemy zapamiętać jedno ważne zdanie. Drogowskazy prawa kierują do wiary w Jezusa Chrystusa. W wersetach dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć Paweł staje ponad ludzkimi podziałami. Każdy z nas może przecież identyfikować się na różne sposoby. Jestem Polakiem czy obywatelem świata, mężczyzną czy kobietą, starym czy młodym, kierownikiem czy podwładnym. I często te określenia grupują nas. Mogą powodować, że przyklejają się do nas pewne łatki, dzielą, budują mur między sobą. Paweł jednak definiuje ochrzczonych w Jezusa Chrystusa na nowo. Werset dwudziesty szósty. Wszyscy bowiem jesteście synami Boga przez wiarę w Jezusa Chrystusa. Tak więc nieważne, kim jesteś. Jeśli wierzysz Jezusowi Chrystusowi, definiuj się tak, jak należy. Jesteś synem Boga, jesteś córką Boga, dziedzicem obietnicy danej Abrahamowi. To jest twoja tożsamość.
To ogromna szansa dla każdego z nas, żeby zerwać ze starym życiem. To jest szansa na nowe, na zerwanie z przeszłością, na uchwycenie prawdy, że w Jezusie Chrystusie jestem członkiem nowej Bożej rodziny. W czwartym wersecie, w czwartym rozdziale, w pierwszych siedmiu wersetach Paweł podkreśla jeszcze dobitniej, że Jezus, gdy wypełnił się czas, narodził się z kobiety, podlegał prawu, jako jedyny z ludzi nie zgrzeszył, a umarł, żeby wykupić nas wszystkich oskarżonych przez prawo. Jeśli przyjmiesz to z wiarą, Bóg przyjmie cię nie jako niewolnika, ale usynowi cię. Te usynowienie dzieje się bardzo namacalnie. Za pomocą Ducha Świętego, za Jego sprawą. I ten Duch Święty, jeśli w tobie zamieszka, spowoduje, że będziesz pewien, że Bóg jest twoim Ojcem, a ty jesteś Jego synem, jesteś Jego córką, że jesteś dziedzicem i dziedziczką, że wszystko, co Ojca, jest twoje. Jak więc odnaleźć się w tej nowej rzeczywistości? Jako dzieci łaskawego i kochającego Boga chcemy Go kochać. Chcemy Go godnie reprezentować. Jest to bardzo, duż, bardzo duża odpowiedzialność. Paweł w wersetach od ósmego do jedenastego wyraża obawę, że Galacjanie dają się namówić z łatwością do przestrzegania obrzędów związanych z prawem mojżeszowym. Te zasady, nawet jeśli są dobre, to absolutnie nie są wymagane przez Boga do zbawienia. Tutaj wystarczy chociażby przypomnieć ważne zdanie powtarzane przez naszego pastora Piotra, że dzieci Boże nie żyją zewnętrznymi nakazami, a wewnętrzną inspiracją Ducha Świętego. W dalszych wersetach Paweł nawiązuje do pięknej więzi, która łączyła go z Galacjanami. Mimo choroby służył im, a oni z miłością go przyjmowali. Jednak kręgi judaistyczne mocno nadszarpnęły tę przyjaźń. Mimo to Paweł nie postawił krzyżyka na Galacjanach. Nie spisał ich na straty, nie przeklinał ich i nie uznał za zwiedzionych heretyków. Przeciwnie, błagał ich, by stali się tacy jak on, a siebie samego postawił za przykład do naśladowania. Sam zastanawiam się, ile razy w życiu ja jestem takim przykładem dla innym, dla innych. Czy stawiam siebie właśnie w takiej roli?
Jeśli inwestujesz w ludzi, jeśli nie jest ci obcy los twoich braci i sióstr w Kościele, to zapewne możesz utożsamić się z wersetem: Dzieci moje, w bólach was rodzę, dopóki Chrystus nie będzie w was ukształtowany. I tak w wersecie dwudziestym Paweł napisał do Galacjan. W kolejnych wersetach znajdujemy ilustrację, by udowodnić, że Boże dzieci są wolne od działania prawa mojżeszowego, od niekończącego się wymogu spełniania uczynków. Użył tutaj ilustracji ze Starego Testamentu. Dwóch matek, dwóch synów i dwóch miejsc. Prawo przyrównał do Hagar, Ismaela i góry Synaj, a nowe przymierze do Sary, Izaaka i Górnej Jerozolimy. O ile historia Abrahama jest wielowątkowa i rozbudowana, to zwróćmy uwagę na dwa aspekty. Pierwszy. Hagar ilustrująca prawo była niewolnicą Sary. Nie była drugą żoną Abrahama. A poczęcie Ismaela odbyło się poprzez ludzkie działanie. Sara, która była bezpłodna, urodziła dzięki obietnicy i działaniu samego Boga. Te dwie historie różnią się diametralnie. Jedna ilustruje zniewolenie, druga wolność. Oczywistym jest, że nie można być dzieckiem dwóch matek. Nie można być jednocześnie w niewoli i w wolności. Paweł przekonuje, wy zaś, bracia, po Izaaku, jesteście dziećmi obietnicy. Więc jeśli zaufałeś Bogu, dziedziczysz duchową obietnicę Abrahama o odkupieniu, jesteś wolny. Jesteś obywatelem nieba. Jak więc zastosować dzisiejsze fragmenty? Zdefiniuj się. Jeśli wciąż zastanawiasz się nad Bogiem czy sobą, to wiedz, że sam nie poprawisz swojego beznadziejnego stanu. Sam przy pomocy dobrych uczynków nic nie zrobisz, nie przypodobasz się Bogu. Nie zdobędziesz nieba, bo prawo jednoznacznie każdego z nas określa jako przestępcę. I skazuje przez to na śmierć, czyli wieczne oddzielenie od Boga. Jedyne, co możesz zrobić, to opamiętać się i zdać sobie sprawę ze swojego beznadziejnego stanu. I wyznać w wierze Bogu wszystko, co masz w środku. A On uczyni cię nowym. On uczyni cię twoim dzieckiem, twoją córką, twoim synem i włączy cię w swoją rodzinę. Tak jak mówiłem wcześniej, wszystko, co Ojca jest i będzie twoje.
Boże zbawienie to wyjątkowy prezent. Nic cenniejszego w tym życiu nie jesteś w stanie otrzymać. Wyobraź sobie, że dostajesz luksusowy prezent, ale taki, że nigdy w życiu nie będzie cię na niego stać, żeby go sobie kupić. Czy próbujesz odpłacić za niego jakimiś groszami, czy zardzewiałymi śrubkami, czy jakimiś śmieciami? Oczywiście, że nie. I podobnie jest tutaj ze zbawieniem. Najcenniejszym prezentem od Boga. Nasze próby przypodobania się Mu przez dobre uczynki są warte mniej więcej tyle, co właśnie śmieci. Nie jesteśmy w stanie samodzielnie się zbawić i samodzielnie prowadzić świętego życia. Warto więc zadać sobie kilka pytań. Czy próbuję zapracować na Bożą miłość? Czy próbuję zdobyć Jego uznanie? Czy uczynkami chcę rozliczyć się z Nim za łaskę, którą otrzymałem? A może już przyjąłem zbawienie z wdzięcznością i wiem, że w końcu żyję na nowo? Czy korzystam z tego w sposób godny obywatela nieba? Czy żyję kierowany wiarą, miłością i nadzieją? Zachęcam więc, zdefiniujmy się, korzystając chociażby z tych pytań. Możemy zwrócić się do naszych bliskich, zweryfikować to. Również możesz podejść po rozważaniu do mnie. Lecz jeśli dzisiejsze rozważanie nie było dla ciebie niczym nowym, to też dobrze, wręcz powiedziałbym bardzo dobrze. Wzorem apostoła Pawła możesz stawiać siebie jako przykład do naśladowania. Kościół potrzebuje osób dojrzałych i ukształtowanych w Jezusie Chrystusie. Tak więc, czy jesteś w stanie powiedzieć za apostołem Pawłem: błagam was, bracia, stawajcie się tacy jak ja. Jeśli tak, to nie marnujmy najmniejszej chwili na służbę w Kościele. Pomódlmy się na koniec.